Siemanko, dobra, zaczynamy cotygodniowe omówienie patch notów. Standardowo zaczynamy od Pearl Shopu. W Pearl Shopie, tak z grubsza, no to macie przeceny na wagę, na inventory, macie paczki z kilku tam inventory lub kilku wag. Macie paczkę z value packiem, inventory, slotami oraz są paczki z artisankami, kronami w różnej wielkości. Dodali również Sage'a, znaczy outfit do Sage'a i jest przecena na Classic Outfit, na Classic Outfity, z tym, że każdy może kupić tylko jeden i to jest na 40% off, a Ninja Yurei dostał przecenę te 20% co tydzień, tam jest jeden premium set w takiej przecenie. Codziennie również można kupić artizjanki plus krony, no ale to w sumie już tam czasem bywało, że takie promocje były. Oraz dodali specjalne duże, duże paczki za 16 i za 9 tysięcy pereł, gdzie macie odpowiednio 6 i 3 premium outfity, w związku z tym, no, jeżeli będą whale, no to na pewno te premium będą się sprzedawać. Oraz tutaj mamy sobie paczki dla trenerów koni. Jeżeli ktoś chce kupić zmianki lub zmianki z czymś więcej, no to tutaj jest dobra oferta za 1750 perów, 4440. Inventory i weight, no to to już mówiłem, że jest w przecenie. Nie tylko w paczkach, ale również tak samo z siebie. Oraz jeżeli zamierzaliście kupić 20 tysięcy pereł, no to to jest dobry moment, bo dodatkowo dostaniecie Old Moona i Valk's Cry. Dobra. Następna sprawa. Został wydany Sage. I w związku z tym, że został wydany Sage, to może zacznijmy od tego. Są nagrody za stworzenie Sage'a i za levelowanie go. Macie czas do 14 kwietnia, żeby wylewelować go do levela 60, żeby dostać pierwszą część nagród, lub do 12 maja, żeby dostać kolejną część nagród, a do końca marca, żeby go w ogóle stworzyć. Dalej, jak już macie sobie Sage'a, jesteście nowym albo powracającym graczem, to na pewno Was zainteresuje to, że trochę zostanie zmieniona Olwia. Olwia od teraz będzie dawać większe bonusy, tak, o 50% combat i 20% skill expa i już nie będzie można wbić 60 i 99%, tylko 61 i 99%.
Dodatkowo będzie do Artisana plus 100% Life Skill Expa. I łatwiejsze zdobywanie kontrybucji, no to w takich przedziałach, tak? 150 do 100, 100 do 200 i 50 do 250. Dodatkowo będzie coś takiego, że jak mieliście sobie Pennaru, no to normalnie to wymieniliście na Pri Tuwale, a teraz będziecie mogli to wymieniać na Narchillian, czy jakkolwiek to się czyta. Ten Narchillian to jest coś bardziej w Black Stary, w związku z tym no tutaj pewnie będzie jakiś damage to monsters, znaczy AP against monsters i damage reduction from monsters attack. I tylko, że to będzie dopiero zmienione 24, to będzie dopiero za tydzień, to jest ważne. Dodatkowo, jak mieliście sobie nagrodę za levelowanie, to dostawaliście tam kapotię. No to teraz obniżyli wymagania do dostania kapoti, a po levelu 60, na levelu 6.2, 6.3, 6.4, 6.5 będziecie dostawali tri kapotie. No tak. Znaczy to jest duże ułatwienie dla nowych graczy, ale nie zmienia to faktu, że jakby nagroda za 6.5 tri kapotie, no tutaj to powinien być Tet Ogr, nie? Tak na moje, bo Tet Ogra to przynajmniej by taki człowiek se spalił na penat, bo może jeszcze nie ma Pennekla, chociaż pewnie już wygrindował tyle, żeby go kupić, no ale jak tam chcą. I tutaj będzie jakiś quest, że jeżeli będziecie mieli Gathering Apprentice 1, to będziecie mogli otrzymać questa, który tam da wam toola na plus 50%. Także ogólnie spoko, spoko sprawa. No to jest głównie dla nowych graczy, no bo nie oszukujmy się, doświadczeni już raczej kapoti nie potrzebują. Dalej, co już kiedyś było? Otóż będzie znowu kolejny kalendarzyk. Tym razem kalendarzyk będzie przysługiwał wszystkim, którzy są w gildii, która jest przynajmniej medium. W związku z tym ma przynajmniej 31 osób. Kalendarzyk prezentuje się w sposób następujący. Tutaj ostatnie dni są warte zauważenia. Jakby ktoś zastanawiał, to Kuku jest typu eventowego. Dalej. Przez najbliższe 2 tygodnie będzie dropić więcej Laila's Petali oraz pod Y za samo logowanie się będziecie dostać Sweet Honey Wine. Z tym, że ważna sprawa, one się nie stakują, w związku z tym trzeba je odbierać.
I będzie się pojawiać tutaj przez tydzień tylko rycerz, który tam zwiększa skill expo o 300% na 3 godziny. Dalej, w Heidel będzie quest chain. Quest chain wydaje się być dosyć prosty i dawać takie w miarę spoko nagrody, szczególnie te jednorazowe. Ważna sprawa, jeżeli tutaj jest taki quest repeatable i tutaj można go powtarzać wielokrotnie. Chyba nie ma żadnych restrykcji, z wyjątkiem tego, że to coś używa się, żeby dostać buffa. I ten buff trwa godzinę i jest raz na 24 godziny. Także no i tak nie potrzebujecie tego zbyt wiele. Ale 10 takich wystarcza wam na dzień. Dalej. No, <laughs> nadal nie ma Lary. No trudno. Dobra. Więc przejdźmy do patch note'ów. Przede wszystkim zwiększy liczbę slotów na postacie do 23, no nic dziwnego. Już od razu będzie można używać zmianek, czy to zarówno tych combat skill expa, czy to weaponów. Oraz dodatkowo tutaj podkreślili, że Sage będzie miał taką umiejętność od levela 60. Otóż będzie on mógł się tepać na Akmar, Hystrię, Kratugę i Sykraję bez żadnych ograniczeń. Znaczy podejrzewam, że jakieś ograniczenia będą, chociażby, że będzie mógł się tepać z Seasona czy coś takiego, ale nie będzie musiał płacić wejściówki żadnej, nie? To jest spoko sprawa. Tutaj to już było mówione. Okej. Od teraz będzie można przywołać Black Spirita, nawet jeżeli jesteście w ruchu, z tym, że wasza postać wtedy stanie. Ale to jest o tyle ważne, że czasem no, człowiek próbował się zatrzymać, ta postać jeszcze robi jakiegoś tam wygibasa i człowiek czeka, aż ona go skończy. A teraz po prostu ta postać dokończy tego swojego wygibasa w trakcie, kiedy my już rozmawiamy z Black Spiritem. Każda postać dostanie skilla. Ten skill jest tylko na Awakeningu. No ja tutaj nie patrzyłem tych wszystkich skilli, nie interesowałem się tematem. Co mogę powiedzieć, to to, że do Sorki wydaje się być w miarę w porządku. I z tego, co tak wstępnie widziałem, to duża część z nich ma jakieś protekcje, więc Więc myślę, że są tutaj warte spojrzenia. Jak ktoś tam gra Awakeningiem, no ja osobiście gram Sukcesję, w związku z tym no, mnie to tam niespecjalnie interesuje i czekam na dodanie czegoś do sukcesji. Słyszałem o tym, że mają być kory, które są w Awakeningu dodane do sukcesji, w zamian za to, że Awakening dostanie nowego skilla i ten nowy skill są, a o korach nic nie wiem. NA będzie miało zmieniony czas na czas letni. No to tutaj Europę też to czeka, tylko Europa będzie miała za tydzień albo za dwa. Nie pamiętam. Dark Rifty będą pojawiać się dwa razy częściej. Oraz z Dark Riftu będzie dropić Spectre's Energy. Okej. Tutaj jeszcze Family Inventory będzie miało taką zakładkę, taki przycisk Move. No, ogólnie to zawsze przenoszenie itemów między Family Inventory a tym zwykłym było dla mnie takie nieintuicyjne. Ja mam nadzieję, że dzięki temu to się zmieni. No, zakładam, że nie tylko ja miałem ten problem, skoro tutaj twórcy coś tam próbują zrobić. No i to było z grubsza na tyle. Jeszcze takie szybkie podsumowanie, no to warto robić Dark Rifty, będą częściej, nowe skille w Awakeningu, Sage dobry do zrobienia, chociażby po nagrody wbić 60, żeby móc robić weekly na Underwater contencie. Zróbcie sobie quest od Lary, którego jeszcze nie znamy. Zróbcie sobie chain questa w Heidel. Odbierajcie spod Y Sweet Honey Winy. Bądźcie w gildii minimum 31 osób. No i to było z grubsza tyle, chyba że coś jeszcze dali. Nie, już nic nie ma, także super. Mam nadzieję, że tym <laughs> razem trochę lepiej się słuchało i trzymajcie się do następnego omówienia. Cześć.